Dzień dobry, witam, witam Was anonimowo, tym razem prawie, moi kochani oglądacze, widzowie. Będzie dzisiaj bardzo nudny odcinek. Bardzo, bardzo nudny. Tak nudny, że wielu z Was raczej nie dotrwa do końca, a ci, którzy dotrwają, no to zobaczymy. Tradycja, tradycja. Dzisiaj będzie dużo czytania, dlatego bardzo proszę stałych widzów, którzy nie mogą znieść zbyt dużej ilości tekstu czytanego, aby po prostu znaleźli sobie jakieś naprawdę ciekawsze zajęcie i nie tracili, nie tracili czasu. Zaczniemy od zdjęcia. Zaczniemy od zdjęcia. Zaczniemy od zdjęcia. Takiego zdjęcia. Tak, takie zdjęcie. Cóż my na tym zdjęciu widzimy? Widzimy Jana Pawła drugiego w otoczeniu bardzo wpływowych osobistości. Bardzo wpływowych osobistości. Zdjęcie zrobione w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. dwudziestego ósmego maj, czerwiec, numer, przepraszam, to jest opublikowane było zdjęcie w Zawsze Wierni, numer dwadzieścia osiem, maj, czerwiec, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Z tego pochodzi. To ja sobie zaczerpnąłem to z tej książki i chciałem się zastanowić, dlaczego o tej książce jest tak cicho w internecie, dlaczego ta książka jest tak przemilczana. Tą książkę otrzymałem w spadku po moim świętej pamięci wuju, po tym fizyku. I na tym zdjęciu, żebyście mieli świadomość, co jest na tym zdjęciu. Na tym zdjęciu jest Jan Paweł drugi z przedstawicielami loży Bnai Berit. Dobrze słyszycie? Loży, która została usunięta w okresie międzywojennym i podobno, podobno, bo tak słyszałem, zabroniono jej pojawiania się w państwie polskim. Ale że jest to chyba już inna struktura niż druga R P, to takich chyba zakazów chyba już nie ma. Poza tym Jan Paweł drugi przyjął ich. tysiąc dziewięćset. Aha, i w ogóle tutaj jest też dopisane, że to jest tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty rok. To wtedy było to, było to zdjęcie zrobione. Tu jest dopisane.
To zdjęcie skłoniło mnie do przeczytania troszkę dalej tekstu, który tutaj dalej jest. Ale żeby nie było tak ciekawie, to z tejże książki, którą widzieliście okładkę, dla wszystkich, którzy książkę posiadają, a którzy nie posiadają, żeby łatwiej mieli znaleźć, to jest strona dwieście dziewięćdziesiąt trzy, dwieście dziewięćdziesiąt cztery, dwieście dziewięćdziesiąt pięć i dwieście dziewięćdziesiąt sześć i część dwieście dziewięćdziesiąt siedem. Cóż tam takiego ciekawego jest? Ano, jest tam tekst podpisany przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Aleksandra Kwaśniewskiego, pana prezydenta, który jako jedyny Polak, jedyny człowiek, któremu udało się zmienić kolor oczu z brązowego na niebieskie. Przed wyborami, pamiętam, miał zawsze piękne brązowe oczy, a po wyborach oczy uległy zmianie i do dnia dzisiejszego są genetycznie chyba zmienione, a może nie genetycznie, nie wiem. Są piękne niebieskie. Oczywiście to jest taka moja mała dygresja, jakież to ma znaczenie. Piękne, piękne niebieskie i piękne brązowe oczy. Cóż tutaj ja przeczytałem, że postanowiłem się z wami podzielić tym tekstem. Bardzo nudnym. Tragicznie nudnym. Mam świadomość, że to nagranie nie będzie mieć żadnych zasięgów. Będzie rozwleczone, rozgadane. No to artykuł, co to jest dokładnie? A w ogóle to będzie dziennik ustaw, żebyście wiedzieli, że to jest dziennik ustaw z dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. To, co zostało podpisane przez pana prezydenta trzeciej już R P, i tutaj w tym dzienniku ustaw z dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku czytamy tak. Gminy żydowskie rządzą się... Aha, artykuł trzeci, punkt pierwszy. Gminy żydowskie rządzą się w swoich sprawach własnym prawem wewnętrznym, określającym w szczególności organizację gmin żydowskich, uchwalanym przez Walne Zgromadzenie Związku Gmin w porozumieniu z Radą Religijną Związku Gmin. Gminy żydowskie rządzą się w swoich sprawach własnym prawem. Mamy do czynienia z prawem w prawie. Mamy do czynienia z wyjęciem spod ogólnego prawa polskiego szczególnych przypadków. Tutaj akurat określającym w szczególności organizację gmin. Czyli ja rozumiem to tak. Mamy do czynienia z wyłomem państwowości, czyli państwo w państwie.
Ale ja się na tym przecież nie znam, bo nie jestem żadnym prawnikiem. Ja czytam to jako zwykły artysta, malarz, plastyk, szewc, obuwnik, projektant butów, ktokolwiek by tam, czy jakiś tam facet, który mieszka sobie i czyta, czyta. Artykuł na przykład siedem punkt trzeci. Nowo utworzone gminy żydowskie nabywają osobowość prawną z chwilą pisemnego powiadomienia właściwego wojewody. Odpis powiadomienia z umieszczonym na nim potwierdzeniem odbioru jest dowodem uzyskania osobowości prawnej. Co za wspaniała, cudowna rzecz. Gdybym ja na mocy czegoś takiego, na mocy mojego pisemnego powiadomienia nabywał osobowości prawnej, to chyba by mnie, nie wiem, czy by mnie chyba, no, nie mam słów po prostu. Ale to jest artykuł siódmy punkt trzeci. Dokładnie tak jest. Nowo utworzone gminy żydowskie nabywają osobowość prawną z chwilą pisemnego powiadomienia właściwego wojewody. Informują pisemnego, pisemnie informują wojewodę i odpis tego powiadomienia z umieszczonym na nim potwierdzeniem odbioru jest dowodem uzyskania osobowości prawnej. Super. Coś niesamowitego. dziewięćdziesiąty siódmy rok. Ja wiem, ile ja musiałem rejestrować własną firmę przecież w dwa tysiące pierwszym roku, ile to wyglądało, jak to wygląda. Teraz jest to chyba prostsze, teraz, teraz się idzie, składa się. Ale dobrze, dalej. Artykuł jedenasty punkt pierwszy. Osoby należące do gmin żydowskich mają prawo do zwolnień od pracy lub nauki na czas obejmujący następują-, następujące święta religijne, nie będące dniami ustawowo wolnymi od pracy. Rozumiecie? Dodatkowe dni wolne od pracy z powodu świąt religijnych. Jakież to święta? Ano takie. Nowy rok, dwa dni. My wszyscy chyba nie mamy dwóch dni. Tutaj są dwa dni, ale to jest święto religijne oczywiście. Dzień Pojednania, jeden dzień. Święto Szałasów, dwa dni. Zgromadzenie ósmego dnia, jeden dzień. Radość Tory, jeden dzień. Pascha, cztery dni. Szaw-, Szawuot, dwa dni. Czyli mamy razem dwa, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście dni w roku. Co najmniej jeden dodatkowy dzień wolny od pracy miesięcznie. dwadzieścia pięć dni pracy, powiedzmy, dwadzieścia dni miesięcznie, czyli dwadzieścia cztery niektórzy pracują, a niektórzy dwadzieścia pięć dni.
Ale oczywiście te święta mogą się nakładać na, na niedzielę, więc może tego być mniej, więc tutaj też nie należy przesadzać. Ale gdyby się nie nałożyło, to niektórzy pracują o jeden dzień w miesiącu mniej. Artykuł jedenasty, punkt drugi. Terminy świąt, o których mowa w ustawie pierwszej, określone są według kalendarza żydowskiego. To jest dopisek do tego. Artykuł jedenasty, punkt trzeci, to jest do tych świąt się tyczy. Osobom należącym do gmin żydowskich przysługuje prawo zwolnienia od pracy od, lub nauki na czas mm, szabasu trwającego od zachodu słońca w piątek do zachodu słońca w sobotę oraz święta, o których mowa w ustawie pierwszej na zasadach określonych w odrębnych przepisach. Tutaj są przypis trzeci. Razem tego wszystkiego jest według przypisu razem około czterdziestu pięciu dni. Rozumiecie? Dodatkowe czterdzieści pięć dni wolnych od pracy. To jest rok dziewięćdziesiąty siódmy. Dobrze, jedziemy dalej. Artykuł dwunasty, punkt drugi. Oceny z religii wystawiane przez gminy żydowskie są umieszczane na świadectwach wydawanych przez szkoły publiczne. To jest czwóreczka dopisek. Zabronione dla dzieci Polaków katolików, nie wpisuje się im ocen z religii na świadectwach. Aha, rozumiem. Czyli tam się wpisuje. I to dla Polaków wówczas było zabronione, natomiast tutaj dla wybranego narodu nie. No teraz rozumiem, jak to, na czym to polega. Po prostu nie. Jedziemy dalej. Ja czytam dokumenty, wiecie. Mój taki komentarz tego wszystkiego jest zbyteczny, bo to są, to przecież to, to są dokumenty prawne, dostępne w internecie, dostępne wszędzie. Tylko trzeba poszukać. Artykuł dziewiętnasty. Nie pobiera się opłat za użytkowanie wieczyste gruntów oddanych na potrzeby zakładów charytatywno-opiekuńczych oraz placówek zajmujących się religijnym wychowaniem młodzieży. Rozumiem z tego, że nie odprowadza się podatków, po prostu żadnych opłat. Jeżeli coś jest placówką, jeżeli coś jest placówką zajmującą się religijnym wychowaniem młodzieży albo jest zakładem charytatywno-opiekuńczym. No, ciekawe, nie? Czyli wystarczy powołać taki zakład, taką placówkę, żeby być zwolnionym z opłat.
Bardzo interesujące. Bardzo interesujące. Artykuł dwudziesty drugi, punkt pierwszy. Wyznaniowym żydowskim osobom prawnym, o których mowa w artykule piątym, przysługuje prawo. Artykuł piąty, mamy tu piąty, my tutaj akurat nie mamy piątego artykułu, trzeba by było znaleźć, kto to jest wyznaniowym, żydowsk-, wyznaniowym żydowskim osobom prawnym, o których mowa w artykule piątym, przysługuje prawo nabywania, posiadania i zbywania mienia ruchomego i nieruchomego, nabywania i zbywania innych praw oraz swobodnego zarządzania swoim majątkiem. Oraz swobodnego zarządzania swoim majątkiem. No, swobodne zarządzanie swoim majątkiem, domyślam się, że przecież to dotyczy chyba każdego z nas, również Polaków, którzy nie należą do gminy wyznaniowej. Ale może się mylę. W każdym razie tu jest tak napisane. Artykuł teraz dwadzieścia pięć, punkt drugi. Gminy żydowskie i Związek Gmin są zwolnione z opodatkowania podatkiem od nieruchomości lub ich części przeznaczonych na cele mieszkal-, na cele niemieszkalne, z wyjątkiem części przeznaczonej na wykonywanie działalności gospodarczej. Czyli gminy żydowskie i Związek Gmin są zwolnione z opodatkowania podatkiem od nieruchomości lub ich części przeznaczonych na cele niemieszkalne, z wyjątkiem części przeznaczonych na wykonywanie działalności gospodarczej. No tak, czyli jak jest działalność gospodarcza, to podatki, podatki się płaci. No tak jak ja oczywiście, przecież ja też mam, jeżeli mam firmę zarejestrowaną, no to podatki do gminy są tutaj też odprowadzane. To logiczne, ale ja nie jestem, no tak. Dobrze. Artykuł dwadzieścia pięć, punkt czwarty. Nabywanie i zbywanie rzeczy i praw majątkowych przez gminy żydowskie i Związek Gmin w drodze czynności prawnych oraz spadkobrania, zapisu i zasiedzenia jest zwolnione od opłaty skarbowej, jeżeli ich przedmiotem są rzeczy i prawa nieprzeznaczone do działalności gospodarczej. Drugie. Sprowadzone z zagranicy maszyny, urządzenia i materiały poligraficzne oraz papier. Wyobrażacie sobie? Zwolnione z opłaty skarbowej.
No to niezłe było. No dobrze. Teraz dalej. Artykuł dwadzieścia pięć, punkt piąty. Nabywanie i zbywanie rzeczy oraz praw majątkowych, o których mowa w ustawie czwartej, jest zwolnione od opłat sądowych, z wyłączeniem opłat kancelaryjnych. Artykuł dwadzieścia sześć. Wolne od opłat celnych są przesyłane z zagranicy dla gmin żydowskich lub Związku Gmin dary. Jedynka. Przeznaczone na cele kultowe i rytualne, charytatywno-opiekuńcze i oświatowo-wychowawcze, z wyjątkiem wyrobów akcyzowych oraz samochodów. Drugie. Maszyny, urządzenia i materiały poligraficzne oraz papier. Wygląda na to, że są duże preferencje, jeżeli chodzi o sprawy wyznaniowo, wyznania i wiary. Nie wiem, jak to jest w Kościele katolickim. Możliwe, że też są takie zwolnienia. Myślę, że, że powinny być, żeby jakaś równowaga była w tym wszystkim zachowana. Tylko jak to się ma, jak to się ma dla zwykłego Kowalskiego, Piwowarczyka, czy, czy kogokolwiek, który nie należy do, do gminy jednej, drugiej czy trzeciej? Jak to jest? Jakaż to równość, nie? Przecież tymi gminami i tym wszystkim zarządzają również ludzie, tak jak tam wam przeczytałem. Mogą nabywać, zbywać. No, ciekawe. Artykuł dwadzieścia dziewięć, punkt pierwszy. Nieruchomości lub ich części pozostające w dniu wejścia w życie ustawy we władaniu gmin żydowskich lub Związku Gminy stają się z mocy prawa ich własnością. Rozumiecie to? Nierucho-, jeszcze raz. Nieruchomości lub ich części pozostające w dniu wejścia w życie ustawy we władaniu gmin żydowskich lub Związku Gmin stają się na mocy prawa ich własnością. Czyli jak były jakieś nieruchomości we władaniu, nie wiem, w dzierżawie, czy dzierżawa jest władaniem, nie wiem, w jakimś władaniu, to w dniu wejścia w życie tej ustawy, a ona weszła, Dziennik Ustaw opublikowany dwudziestego szóstego kwietnia dziewięćdziesiątego siódmego, no to wtedy. Po tym terminie to, co było we władaniu, już nie jest tylko we władaniu, ale staje się własnością Związku Gmin. Własność gmin żydowskich lub Związku Gmin. Artykuł dwadzieścia dziewięć punkt drugi. Stwierdzenie przejścia własności nieruchomości lub ich, ich części, o których mowa w ustawie pierwszej, to to, co wam wcześniej czytałem, następuje w drodze decyzji właściwego miejscowo wojewody, wydanej na wniosek gminy żydowskiej lub Związku Gmin. Czyli o tym decyduje wojewoda. Czy przechodziło to wtedy na własność, czy nie. Decyzja wojewody.
Co dalej? Artykuł trzydziesty, punkt pierwszy. Na wniosek gminy żydowskiej lub Związku Gmin wszczyna się postępowanie zwane dalej postępowaniem regulacyjnym. W przedmiocie przeniesienia na rzecz gminy żydowskiej lub Związku Gmin własności nieruchomości lub ich części przyjętych przez państwo, przyjętych przez państwo, a które w dniu pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku były własnością gmin żydowskich lub innych wyznaniowych żydowskich, osób prywatnych, działających na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, jeżeli. A to bardzo, słuchajcie, ciekawe. Na wniosek, jeszcze raz, artykuł trzydziesty punkt pierwszy. Na wniosek gminy żydowskiej lub Związku Gmin wszczyna się postępowanie zwane dalej postępowaniem regulacyjnym. Czyli wszczyna się postępowanie regulacyjnym na wniosek w, w jakim przedmiocie? W przedmiocie przeniesienia na rzecz gminy żydowskiej lub Związku Gmin własności nieruchomości, czyli przejęcia. Po prostu przejęcia. Własności nieruchomości i teraz jakich? Albo ich części, bo to nieruchomość, albo część nieruchomości. Ano takich, które były przejęte przez państwo, czyli upaństwowionych po wojnie, a które w dniu pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku były własnością gmin żydowskich lub innych wyznaniowych Żyd- lub innych wyznaniowych żydowskich osób prywatnych. Wyobraźcie sobie, przed trzydziestym dziewiątym rokiem, przed pierwszego, przed pierwszym września, jakaś osoba, czyli osoba wyznaniowa, żydowska osoba, miała na własność kamienicę, cokolwiek, nie? Jakąś tam maj-, majątek jakiś. Potem zostało to przez państwo zarekwirowane, ale również Związek Gmin i, i gmina żydowska miała taką własność. Potem zostało to zarekwirowane, zakradzione i tak dalej. To wraca to z powrotem na, na łono właściciela, prawowitego właściciela sprzed trzydziestego dziewiątego roku. Ciekawe, nie? No i logiczne, nie? Jeżeli był ktoś właścicielem, potem mu to zostało zabrane, to trzeba to zwrócić, no jak najbardziej. Jestem ciekaw, a nie jestem już w sumie. Punkt pierwszy do tego. W tym dniu znajdowały się na nich cmentarze żydowskie lub synagogi. Dwójka. W dniu wejścia w życie ustawy znajdują się na nich budynki stanowiące uprzednio siedziby gmin żydowskich oraz budynki służące uprzednio celom kultu religijnego, działalności oświatowo-wychowawczej i charytatywno-opiekuńczej.
Artykuł trzeci punkt drugi. Na wniosek określony w ustawie pierwszej wszczyna się również postępowanie regulacyjne. Wiecie, które to jest? To regulacyjne tam już było wcześniej opisane, czyli przejęcie, czyli mm, zmiana własności inaczej. Regulacyjne w przedmiocie przekazania własności nieruchomości lub ich części stanowiących na ziemiach zachodnich i północnych w dniu trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku własność gmin synago-, synagogalnych działających na podstawie tytułu drugiej ustawy z dnia dwudziestego trzeciego lipca tysiąc osiemset czterdziestego siódmego rok o stosunkach Żydów. Zbiór ustaw pruskich numer trzydziesty. Słuchajcie, powoływanie się na ustawy pruskie z tysiąc osiemset czterdziestego siódmego roku, czyli prawo działa. Prawo sprzed tak odległego czasu działa, bo powołują się na prawo z dwudziestego trzeciego lipca tysiąc osiemset czterdziestego siódmego roku. I dalej. I innych wyznaniowych żydowskich osób prawnych lub nieruchomości i ich części, których stan prawny nie jest ustalony. Jeżeli w dniu trzydziestego stycznia trzydziestego tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku znajdowały się na nich cmentarze żydowskie lub synagogi. Dwójka, które stanowiły uprzednio siedziby gmin synagogalnych w miejscowościach będących w dniu wejścia w życie ustawy siedzibami gmin żydowskich w celu przywrócenia kultu religijnego, działalności oświatowo-wychowawczej i charytatywno-opiekuńczej. Artykuł trzydziesty punkt czwarty. Regulacje, o których mowa w ustawie pierwszym i drugiej, nie mogą naruszać praw nabytych przez osoby trzecie. No to to chociaż dobrze. Czyli ktoś, jeżeli nabył potem to, no to żeby to nie naruszało. Artykuł trzydziesty jeden, trzydzieści jeden punkt pierwszy. W odniesieniu do nieruchomości określonych w artykule trzydziestym ustawy regulacja może polegać z zastrzeżeniem ustaw drugich na przeniesieniu własności nieruchomości lub ich części, dwa. Przyznaniu odpowiedniej nieruchomości zamiennej, gdyby przeniesienie własności natrafiło na trudne do przezwyciężenia przeszkody. No to to jest niezłe. Przyznanie odpowiedniej nieruchomości zamiennej, czyli co ma, z czym mamy do czynienia? Jeżeli jakaś nieruchomość, jakaś własność, której nie można odzyskać, bo są jakieś problemy, to ma zostać nadana nieruchomość zamienna. Trzecie, przyznaniu odszkodowania, odszkodowania ustalonego według przepisów o wywłaszczeniu nieruchomości w razie niemożności dokonania regulacji przewidzianych w punkcie jeden i dwa. Czyli pieniążki. Jeżeli nie da się ani ani nie, nie da się odzyskać, ani nie da się nieruchomości tej zastąpić inną, to trzeba za to po prostu zapłacić. Oczywiście państwo to ma zapłacić, nie ja, ani nie ty, drogi oglądaczu i wysłuchiwaczu, tylko państwo. Co nas państwo obchodzi? Państwo niech płaci. Tylko mam takie pytanie. Dlaczego państwo ma płacić odszkodowania, druga, trzecia R P, skoro ta trzecia R P nie istniała w roku ani tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim, ani w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym, bo istniała, była druga R P w trzydziestym trzecim roku. Druga to zupełnie inna struktura, która miała własną konstytucję, przecież która nie została ta konstytucja do dnia dzisiejszego ani zawieszona, ani zlikwidowana. Jak to jest? To jest jakieś, jakieś prawne coś nieścisłe. No, może ja się nie znam. Dobra, czytam dalej w drugiej części.